Witajcie kochani, witajcie. Dzisiaj piękny spacerek w pięknym miejscu, niedaleko ode mnie. W miejscu, gdzie mogę sobie również stanąć vanem i, i zobaczcie na to. Spójrzcie na to. A zobaczcie, jakie drzewo jest duże. Moja ręka i to drzewo. Wow! Coś pięknego. Coś pięknego.
Woda.
Idziemy do niewielkiego wodospadu. Fajna ścieżka, bo nie trzeba wracać tą samą drogą, co oznacza, że jest tak, jak ja lubię. Macie tutaj waterfall. Jak byłam tu pierwszym razem, to mówię, no tutaj mogę mieszkać. Już oczywiście sobie wyobrażałam, <laughs> jakby to wyglądało nad samą wodą. Jest pięknie. No i mamy tutaj takie piękne miejsce, gdzie można sobie usiąść, zrobić ognisko i popodziwiać widoki. Ale wyobrażacie sobie, jak tu musi być fajnie w nocy? <laughs> No, fajnie, pięknie, po prostu pięknie. Piękne drzewka, piękne kształty. To Józek tu leży. Po świętach. <laughs> No, zobaczcie. Po świętach wszyscy leżą. <laughs> No i tu właśnie dochodzimy do takiego pięknego miejsca. Zobaczcie na te drzewo. No, znowu Marian jest tutaj. Marian to Marian, nie? O, zobaczcie na to. O, ta, na. A potem będziemy z drugiej strony.
Hey? No. You found one, haven't you?
<laughs> O! I tu macie taki wodospad. Wow. <laughs>
Yeah.
Coś pięknego. <laughs> Niektórzy się odważą, żeby przejść na drugą stronę. <laughs> Fajnie jest. Fajnie jest. Jest bosko. Ale niestety za płytko na pływanie. Ale tam bym sobie postała. Na pewno tu przyjadę e, i sobie tam postoję e, w lato. Możecie zobaczyć sobie to trochę z góry. Jak to wygląda. Będzie moje miejsce na, na lato. Tu sobie będę siedzieć, wezmę sobie kocyk i będę sobie tu siedzieć. <laughs> Bosko jest. Pięknie. No, a ja idę tam szukać drogi. Pięknie. Look on this tree.
Yeah.
Zobaczcie, jest zakręcane takie fajne. Pewnie od wiatru. Ale pięknie. That's my spot for swimming. And it's easy access if you are on other side. So if you just there, it's very easy access here.
Yeah.
No. Tak to wygląda. Tu się Krysia już rozpada. Chyba już nic z tego nie będzie. <laughs> Ale jest pięknie.
I think it's down here and across.
I kolejne piękne miejsce, zobaczcie. Tu jest, tu jest takie, przepływa przez <laughs> drogę. Prawdopodobnie, nie wiem, to wygląda, jakby była droga. Albo to taki jakby zwany fort. Tu sobie płynie rzeczka. Tu już bym mogła sobie posiedzieć. <laughs> Tu jest ala mostek. I przepływa to tam. No i myślę, że pójdę w tamtą stronę. Pięknie. Pięknie. O, a tutaj mamy taki letterkop. <laughs> Tak. Ale drzewa są po prostu piękne. No i mamy wodę. Znowu.
Wow, to jest piękne. To mi się podoba. Ja, kolorowa Justysia. Tam jest rzeczka. A tu jest las. <laughs> Piękne miejsce. Kochani, piękne miejsce. Hmm. Fajnie to wygląda. Nie no, tutaj to już mogę pływać spokojnie. Zobaczcie, jak tu jest głęboko. Ja już naprawdę znalazłam swoje miejsce znowu do pływania. Spokojnie mogę tu pływać. Spokojnie. Pięknie. Po prostu pięknie. No i znaleźliśmy kota w lesie. No. <laughs> Ale jesteś fajny. Albo fajny. Oh.
Beautiful.
Where are you? Uh, oh, no. Yes, you are beautiful. You are. <laughs> Stretching? Yeah, I know, I know. Oh. Uprowadzona, uprowadzony. Normalnie bym cię zabrała ze sobą. Ale jesteś czymś kotkiem pięknym. Jakie śliczne masz oczka. Śliczne. Beautiful. Beautiful. Beautiful kitty. Yes. <laughs> Idziesz z nami? Idziesz z nami? Jak daleko idziesz z nami? Gdzie chcesz nas zaprowadzić? No oczywiście magiczna Justysia to. I musiał się znaleźć kot. No przecież jak ja jestem na wyprawie i nie ma kota, to cud, nie? Gdzie idziesz? <laughs> Piękna, ruda. Ruda, ruda. Śliczna jesteś. Gdzie idziesz? Tak daleko z nami. Hej. Hej. Mm. <laughs> Idzie z nami na wycieczkę, no. No patrzcie, no tylko patrzcie. <laughs> Podejrzewam, że to jest kotka. Ojoj. Mam cię pogłaskać, tak? Tak, wygłaskać, tak. Tak byś chciała, tak? Tak głaskamy tu. No tu. No tu głaskamy. Piękna jesteś. Po prostu piękna jesteś. Piękna. Dobra, trzeba iść. Idziesz jeszcze z nami? Okej, tylko się wróć potem do swojego domu. No. <laughs> No musisz się wrócić potem do swojego domu. No mówię ci, nie możesz iść tak daleko. Nie możesz. <laughs> Okej. Ale koty zawsze wracają na swoje miejsce. Nawet jak pójdzie sobie daleko, na pewno zna ten teren, więc będzie okej. Śliczna jest po prostu, śliczna. I bardzo zadbana. Po sierści można poznać, czy zwierzę ma pchły. A ona ma piękną sierść i jest zadbana. <laughs> To mamy kolejną sadzawkę. Kolejną ładną sadzaweczkę. Piękny widok. Woda leci tam. Bosko.